Breach or Cypher?
I think Breach is better, yeah.
Breach.
Okay.
O, mam jakąś słodką dziewczynkę! No i od razu dzień jest lepszy. Jeśli się zapytała Breach or Cypher? Jaka słodka. Kocham ją. Breach, are you a girl?
Yeah.
I love you. <laughs> Dała mi serduszko na czacie! Kocham kobiety, też kocham kobiety. Aż tak nie podrywaj, przecież masz chłopaka, halo?
I'm gonna flash.
Mam chłopaka, ale on wie, że ja uwielbiam kobiety. Ale tu dużo ludzi, co kocha kobiety. No kurde, nie wyobrażam sobie, żebym miała inny dum, no. Nice. You're awesome, guys.
Thanks, you too.
Are you okay, Yoru?
Yoru just smoked 20 cigarettes.
<laughs> I guess so. Wybierz mądrze.
I'm gonna stun for you.
Boże, jak ona jest słodka, no! Nie wytrzymam. I'm gonna stun for you.
I can flash for you.
Boże, jaka słodka ona jest.
I'm gonna flash.
Nie mogę się skupić przez słodką osóbkę, no przecież ona... Ale I'm gonna flash.
Reyna side.
What inside? Kocham ją, no. Jest taka złota.
One enemy remaining.
And I flash for you. 3, 2, 1.
Ona jeszcze mówi 3, 2, 1. Nie, rozpłynę się zaraz.
One enemy remaining.
Nice. You're the goat, Breach.
Thank you.
Ale się zawstydziła? No pewnie, że tak. Ja tutaj jestem tylko po to, żeby zawstydzać piękne panie.